W Wenezueli były skorpiony, więc paliliśmy świeczki, żeby nie podchodziły, bo one się boją ognia w nocy. Więc one sobie chodziły tak dookoła tych świeczek, ale do nas starały się nie podchodzić. Padło pytanie, jaki jest najwyższy wodospad na świecie? No to każdy z nas wiedział mniej więcej, że to jest Salto Angel, gdzieś tam w Ameryce Południowej. No oczywiście Dareczek wpadł na pomysł, że zjedziemy z niego na linach. Z Interpolem, który po wylądowaniu napisał mi list maila, żebym tam nie leciał, bo zginiemy, bo Interpol nam nie pomoże. Leciały kamienie wielkości, no bardzo duże.
No tak, to jest dodatkowy chyba...
Więc one lecą, kwestia czy trafią, nie? Wskazywał nam, żeby tu nie pływać, bo jest gniazdo anakondy. Tam sobie pływajcie, więc jeden pływał, drugi uderzał gałęziami w rzekę, po których po ukąszeniu nie masz lekarstwa, ale masz 7 godzin i umrzesz.
No co ty?
Najtrudniejsze pytanie, kim jestem? <laughs> Muszę ci trochę polawirować.
A co podglądasz?
Nic. To podchwytliwe, nie?
Zaglądam mi tu, słuchajcie, do telefonu. Tak, dzisiaj moim gościem jest Darek Pachut. Z tej okazji, że dołączył do teamu 6pak, 6pak Nutrition, ale też będzie swój content miał na 6paktv. To od razu zbijam pionę. Cześć.
Miło mi bardzo.
No to jak już przeczytałeś pierwsze pytanie, kim jest Darek?
Kim jest? To jest trudne pytanie.
No, ale możemy się skupić na razie na tych kwestiach zawodowych, nie? I co będzie cię łączyło z Six-Packiem?
Więc tak, zawodowo jestem emerytem. Od 2 lat.
A, opowiadasz.
Więc tak, od 2 lat jestem emerytem i mogę się rozwijać sportowo. Dlatego dołączyłem do was.
Okej. Okay. Ile masz lat?
Już 37.
37. Kurczę, w końcu ktoś jest starszy ode mnie, ale o rok tylko. Ty jesteś 8,5.
Tylko rok? No, dałbym ci więcej. 8.
Bo jest zmęczony. <laughs>
No więc tak, od 2 lat jestem emerytem i postanowiłem zająć się sportem.
Tak.
Cieszę się bardzo, że trafiłem na was, bo mi w tym pomagacie. I mam dużo, myślę, że mam dużo fajnych pomysłów i was jeszcze zaskoczę.
Darek będzie dostarczał content związany z ekstremalnymi sportami, czyli z czymś, co zawsze miało być na kanale, czego też byłem orędownikiem. Nie chcę tutaj przesadzić, ale gdzieś wzorcem dla mnie na pewno zawsze w tej dziedzinie będzie Red Bull, bo on dostarcza materiały igła i zawsze najlepsze. I myślę, że w tym kierunku gdzieś to będzie podążać. Zacznijmy od początku, bo wiem, że to się wiąże z wyjazdami, tak? Bo od tego musimy zacząć. Jakie dyscypliny sportowe, Darek?
Kajakarstwo górskie, od tego zacząłem moją przygodę ze sportami ekstremalnymi.
Si.
Góry, góry wysokie, z elementami wspinaczki, aczkolwiek moja budowa nie pozwala mi być wytrawnym wspinaczem.
Ile ważysz?
106, czyli o 60 za dużo mniej więcej, żeby być wspinaczem.
Mhm. No wiesz, tam to raczej trzeba być postury, nie wiem, Roberta Karasia w takich dyscyplinach, Andrzeja Bargiela, żeby chyba wchodzić, nie?
No dokładnie.
Dotlenić mięśnie.
No i canyoning. W czym teraz się specjalizuję, jest to mój taki konik, że tak powiem.
Mhm.
Najwięcej mi sprawia frajdy. Czyli po prostu zjazdy z wodospadów na linach. Jeżeli chodzi o kajakarstwo górskie, to ostatnio miałem okazję pływać w Tyrolu.
W Austrii i w Norwegii.
Mhm.
Norwegia jest to takie najlepsze miejsce światowe dla kajakarstwa górskiego. Tam zjeżdżają się wszyscy kajakarze, bo jest najwięcej wody po prostu.
A gdzie w Norwegii?
W całej Norwegii.
Wow.
Akurat byłem w Voss, koło Bergen.
Mhm.
No tak naprawdę każda rzeka kończy się wodospadem i można dużo polatać na tych kajakach. Akurat jak ja byłem 3 tygodnie temu, stan wody był bardzo duży, bo pogoda troszkę pokrzyżowała nam plany, ale byli wszyscy, cała światowa czołówka była właśnie w Norwegii w tym okresie czerwcowym, żeby sobie polatać.
Tyrol mi się bardzo kojarzy z nartami, z Alpami, z Włochami, ale to jest właśnie na pograniczu austriacko-włoskiej. No to tam rozumiem, że kajakarstwo górskie, no bo w górach tam mocno chyba... Ja ogólnie jestem z Zakopanego i zawsze się mówiło u nas, że potok to górski to mocno rwie. To powiedz mi, jaka jest siła takiego potoku?
No powiem Ci tak, że w Polsce mamy tylko dwie rzeki, na których można pływać kajakiem górskim. Jest to Białka. W okresie maja to są dosłownie 2 tygodnie, gdzie jest możliwość popływania, kiedy są roztopy z Tatr. A druga to jest Szklarska Poręba i rzeka Kamienna. I to jest tydzień, kiedy izerskie śniegi schodzą. Więc tak naprawdę uprawiając kajakarstwo górskie, a nie chcesz pływać po torze kajakowym, czyli sztucznym torze, musisz jechać w Alpy. I to jest jedyna możliwość, gdzie możesz uprawiać dyscyplinę i z tego mieć fan.
Ciebie co ciągnęło do kajaków? Jak to się w ogóle zaczęło? Bo to też ciekawe, bo jest to spektrum sportów ekstremalnych dość szerokie u ciebie. No wiesz.
No powiem Ci, że to była bardzo ciekawa sytuacja, bo jeden napój izotoniczny miał reklamę w telewizji i Steve Fisher, taki bardzo znany kajakarz górski, skoczył z wodospadu z 30 metrów, nie? Ja patrząc na tą reklamę stwierdziłem, że no, kupię kajak i skoczę, nie? Znajdę ten wodospad i sobie skoczę. Bo wtedy jeszcze myślałem, że trzeba być tylko popapranym, wejść w kajak i się obijasz między tymi skałami i lecisz w dół.
Da.
Jeszcze nie wiedziałem, że można być do góry nogami. Więc kupiłem kajak, tak, kupiłem kajak, zacząłem pływać na Dunajcu, żeby spróbować, jak to jest.
Obróciło się?
Okazało się to bardzo trudne, mega trudne i techniczne. No ale już po dosłownie miesiącu wylądowałem w Austrii i próbowałem skoczyć z takiego 10-metrowego wodospadu. Udało mi się skoczyć z Lausafall, no i tak się zaczęła przygoda.
Za którym razem?
Za pierwszym.
Wow.
No wiedziałem, że muszę skoczyć i uciec z kajaka, bo nie umiem jeszcze robić tych eskimosek, odwracać się.
Mhm.
Więc po prostu na żywioł. Lecę, skaczę, a potem się ratuję. Ale udało się, nie? Canyoning?
Mhm.
Jest to druga dyscyplina. Tak naprawdę mnie kręcą wszystkie dyscypliny, które są związane z wodą.
Mhm.
Lubię ten żywioł. Kilku jeszcze nie spróbowałem, ale na pewno w niedługim czasie podejmę się paru różnych sportów związanych z wodą. Wykorzystujemy sprzęt alpinistyczny, wysokościowy i wspinaczkowy. Więc no, jest to pokonywanie wodospadów potoków górskich od góry w dół, czyli za pomocą skoków, zjazdów na linach, z wykorzystaniem technik alpinistycznych.
Oraz topoganów, czyli zjazdów. No jest to taki duży aquapark dla dorosłych.
Darek trenował brazylijskie jiu-jitsu i chyba dość długo i to z sukcesami.
Tak, brazylijskie jiu-jitsu trenowałem 10 lat w grapplingu w Kraków, czyli no, u nas tu w Krakowie, u Dudka Marcina. Sukcesy, no mam taką skrzynkę na jabłka, pełną medali jeszcze i pucharów. Więc czasami w gi submission.
Ale w gi czy submission?
I tak, i tak.
Jaki pas?
No skończyłem na niebieskim przez wypadek niestety, ale startowałem i w purpurze mi się udało startować i no była to niezła przygoda, aczkolwiek mega dużo kontuzji miałem. Sam dobrze wiesz, że kolana, barki, plecy,
No to jest... Strzelają więzadła bardzo, wszystkie różne rzeczy. A powiedz, ulubiona technika kończąca w brazylijskim?
no. Balacha.
Balaszka.
Mhm.
Ale na łapę czy na kolano? W submission, znaczy w submission można robić, a w ADCC?
Nie. Submission można robić skrętówki i łamanie nóg, niestety w gi nie można było, ale na rączki tak.
Tak. Tak.
Zawsze, bo nawet jak startowałem
Ale z pleców?
różnie, ale głównie byłem w dosiadzie. Ja miałem kategorię ciężką, bo ja startowałem 100,5 plus, więc to, co powyżej 100 kg walczyło ze mną.
A, okej. Aha.
Niektórzy byli sprawniejsi, niektórzy byli po prostu ciężsi i wolniejsi, ale lubiłem tą kategorię, bo początkowo zbijałem parę kilogramów, bo wiadomo, że w gi ważą cię w gi przed pierwszą walką, więc
A to nie jest tak jak w MMA macie na przykład ważenie dzień wcześniej, tylko to jest w dniu zawodów.
przed pierwszą walką typowo, więc to nie było fajne zbijanie wagi, więc stwierdziłem, że wolę ważyć 103 kg, wtedy moja waga była naturalna.
Czy taki light heavyweight.
Tak, a moi przeciwnicy ważyli koło 110 i wzwyż.
Mhm.
Ale było fajnie, przede wszystkim mega fajna przygoda. W Łodzi, w Zgierzu miałem Mistrzostwo Polski, w brazylijskim, w Szczecinie, w ADCC Mistrzostwo Polski, później rok później chyba miałem drugie miejsce. Nawet kiedyś przypadkiem wylądowałem na Pucharze Polski Shooto. Tydzień przed zapisałem się na zawody. Dudek stwierdził, że nie idź tam, bo tam się biją ludzie, a ja, że jestem parterowiec, no to całkiem inaczej na ringu się bić, a w parterze.
Tak.
Ale mówię, dobra Dudek, za tydzień są zawody, coś tam się nauczę, nie? I wystartowałem w tym turnieju i wygrałem. Miałem 3 walki, ciężką walkę finałową, 2 rundy po 5 minut, ale udało mi się właśnie skończyć. No, muszę powiedzieć, że przeciwnik mnie pobił dość mocno, bo miałem 3 tygodnie w gipsie nogę po tej walce, ale tam 30 sekund do końca balaszka wyciągnięta, więc no tłukł mnie, on był z Radomia z taekwondo, więc uparł się na nogi, po prostu mnie punktował na nogi, tak, ja już 2 razy to no już tak naprawdę wyłączył mi nogę całkowicie, Dudek mówi zmień nogę, a ja mówię, a ty rzuć ręcznik, nie?
Mhm. To pobił w sensie to jak noga, to pewnie jakieś low kicki? A, okej. Kopał. Wyłączył nogę.
Pod koniec pierwszej rundy, ale fajnie było, udało się.
Udało się go pokonać przed końcem czasu, także Szuto też wygrałem kiedyś.
Czy chyba nie boisz się wyzwań i challenge'ów, bo widzę, że tydzień przed dyscypliną, o której pojęcia nie masz, jedziesz i wygrywasz.
No sam Tomek Drwal był w moim narożniku, sam powiedział, że z umiejętnościami musisz popracować, ale serce do walki to masz.
No widzisz, a to się, znaczy to jest najważniejsze, co trzeba mieć do walki ogólnie, serce i głowę, nie?
Także, no dokładnie.
To zawsze, nie wiem, z tym się kojarzy Michał Materla, Piotrek Stróż też taki zawsze był, że serducho miał do walki.
No często było tak, że na sparingach ktoś był mocny, ale podczas walki głowa siadała i niestety pierwsza walka koniec był, nie?
Głowa siadała. No ładnie, czyli jest background fighterski, no ale chciałbym też pogadać o triatlonie, bo wiem, że pływałeś, biegałeś, jeździłeś na rowerze. Ironman?
Powiem tak, biegać nienawidziłem. No przy mojej wadze bieganie jest ciężkie, ale jak przygotowałem się w góry wysokie, no to był to nieodzowny element treningu, no bo musisz biegać, tak?
Mhm.
I powiem Ci teraz, że tak jak mój trener od biegania, z którym współpracowałem bardzo długo, Karol Henning, z formy na szczyt, on mnie przygotowywał całą kondycyjnie.
Mhm.
I po pierwszych badaniach, jakie robiliśmy, VO2 Max, on mówi, ty stary, jesteś stworzony nie do tego sportu, który uprawiasz, czyli nie do siłowni, a do sportów wydolnościowych. Ja mówię, co chcesz mi powiedzieć, że po 20 latach trenowania na siłowni uprawiam nie ten sport? On mówi, tak, dokładnie tak jest.
A czy zbadał ci to VO2 Max?
Tak, robiliśmy cały, już nie pamiętam, teraz ja jestem bardzo niskie tętno mam, bo zaczynam od 48, a kończę na 177.
I jaki wynik miałeś, pamiętasz?
Więc moje HR maksymalne jest bardzo niskie.
Okej.
Więc z wzorów, jak sobie badamy, że 200 i robimy sobie sami widełki, no to jest po prostu bardzo duży błąd, bo bym nic bym nie trenował, a zrobiłbym sobie krzywdę.
Mhm. Mhm.
No bo ja ważyłem w liceum 64 kg przy tym wzroście, więc byłem szczupły genetycznie.
Okej. Tak.
No i 20 lat zajęło mi, żeby podwoić tą wagę, bo udało mi się, moja maksymalna waga to 123 kg. No ale wtedy byłem foczką, że tak powiem.
Mhm. Ale to masa mięśniowa, czy po prostu roztrenowanie takie lekkie?
I stwierdziłem, że masa mięśniowa, ale nie, masa mięśniowa była, ale przeszkadzało mi to w takim, znaczy może nie funkcjonowaniu, ale żeby być sprawnym, tak?
W funkcjonowaniu.
Także pod tym kątem były badania robione, no i tak, no i wyszło, że jestem wydolnościowym. Wydolnościowcem, a nie mimo tych warunków, tak.
Mimo tych warunków fizycznych.
No i
A myślałaś o tym, żeby trochę, tylko tego się nie da pewnie już zrzucić za dużo.
zrzucić nie chcę zrzucić.
No okej.
No chcę być ładny, nie?
No to wróćmy do tego triatlonu, bo pytałem się, czy brałeś udział w Ironmanie.
Nie brałem.
Okej, ale w połówce, w ćwiartce.
Jeszcze nie brałem, chcę. Chcę wziąć w połówce. Jakaś tam data już jest, jeszcze nie będę zdradzał. Rower jest dla mnie nowością, aczkolwiek okazuje się, że moje łódka też mogą trochę watów wykręcić, więc sprawia mi to mega satysfakcję, nie sprawia mi to w ogóle trudności.
Byłem żabkowiczem, że tak powiem, więc cały czas się przekwalifikowuję na kraula.
Mhm.
Nie jest to łatwe.
Ale zdrowsze dla kolan niż żabka.
Zdrowsze, tak, dla bioder przede wszystkim. Ja też miałem w Szczecinie kontuzję w finałowej walce zwichnięcie stawu biodrowego i wylądowałem w szpitalu. Lekarz powiedział, że taki duży staw się nie zwicha, mi się zwichnął, więc też odczuwam tą kontuzję po 7-8 latach aktualnie. No i bieganie mi sprawia satysfakcję, co jest mega dla mnie czymś nowym, bo u mnie w poprzedniej pracy, jak mi kazali biegać, każdy dzień zaczynał się od 10 km, to ja żygałem, już byłem zły na nich po prostu, nie? Idąc do pracy.
Jaką miałeś pracę, że zaczynałeś od 10 km biegania?
Ja przez 15 lat pracowałem w jednostce specjalnej policyjnej, że tak powiem.
Mhm.
Biegałem w kominiarce i zatrzymywałem złych ludzi.
Mhm.
Z taką ładną kołatką o 6 rano.
Okej. Czyli robicie, to wy wjazdy robicie o 5 rano, no to pewnie...
No a teraz jestem szczęśliwym emerytem. O 6, o 5 prokurator nie pozwala. O 6:00, tak.
Okej, o 6 rano. No to specyficzny tryb pracy, no trzeba bardzo wcześnie na nogach być zawsze. I to po prostu jest telefon i lecisz.
Dokładnie. Dokładnie tak. Więc 15 lat na telefon, 24 godziny na dobę. Dziękuję. 15 lat pracowałem i tydzień, czyli minimum.
Mhm. Mhm.
No a teraz bawię się w sport.
Jesteś twórcą, pomysłodawcą fajnego projektu. I jako pierwszy wyjazd do Wenezueli wybrałeś sobie najwyższy na świecie wodospad, Salto Angel. Chciałbym, żebyś o tym powiedział, bo to było 3 lata temu, tak?
3 lata temu tak. To może opowiem, jak to się w ogóle zaczęło, bo to jest całkiem ciekawa sytuacja. Byliśmy z kumplami na jednym z wjazdów canyoningowych w Szwajcarii. No i było mocno deszczowo. Musieliśmy jeden canyoning odpuścić.
Mhm.
I kumpel tam wyciągnął telefon, jakby była taka gra Quizmania, na telefonie apka. No i tam padło pytanie, jaki jest najwyższy wodospad na świecie? No to każdy z nas wiedział mniej więcej, że to jest Salto Angel, gdzieś tam w Ameryce Południowej. No oczywiście Dareczek wpadł na pomysł, że zjedziemy z niego na linach. I wszyscy tak, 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 Dareczku, zjedziemy z niego na linach. No ale jakoś tak mi zaświtało, zacząłem o tym dużo czytać, szukać informacji na temat tego wodospadu. No i tam znalazłem, że ktoś tam z niego skoczył, ktoś tam wszedł na niego, coś tam Red Bull działał, coś tam inne firmy działały, więc stwierdziłem, że nie no, panowie, zrobimy to z 10 najwyższych wodospadów.
Mhm.
Nie mając pojęcia, jakie to są w ogóle. Ale top 10, znajdziemy sobie najwyższe wodospady na świecie i zjedziemy z niego na linach. No i tak, i pół roku zajęło mi
Ambitnie, fajnie. Ile ma wysokości wodospad w Wenezueli?
979 metrów, a najniższy z tych 10 ma 840, więc to jest tak 100 kilka metrów różnicy.
I w tym 100 kilka metrów różnicy mieści się 10 wodospadów, no to nie jest dużo, jakby.
Tak, nie jest dużo. No i pół roku zajęło mi znalezienie ich, bo różne źródła, różne listy.
Aha.
Więc tam z pomocą National Geographic udało mi się skompletować te 10.
A w jaki sposób ci pomogło? Znaczy, w sensie posiłkowałeś się?
Ze źródeł, tak. Posiłkowałem się ich źródłami, no i weryfikowałem to u nich, czy to jest prawda, nie? Czy to, kto to pisał i Jak to było zbadane przede wszystkim, bo różnie można to właśnie zmierzyć, czy do samego poziomu morza, czy...
Mhm. Mhm. No to bardzo fajny research, bo nie opierałeś się w tym, co wiadomo, w internecie są różne źródła.
No były, nawet na 300 metrach się kończył 10, więc to było po prostu, mega duża różnica była. No i aktualnie jesteśmy po 3 wodospadach. W 2019 roku zrobiliśmy Salto Angel, co też mega fajnym było przeżyciem, ponieważ w momencie, kiedy my tam byliśmy, była wojna domowa w Wenezueli. Było dwóch prezydentów, ja posiłkowałem się też Interpolem, żeby zadbać o nasze bezpieczeństwo tego teamu, bo tam było, no były strzelaniny na ulicach, dużo ludzi ginęło.
Ilu was było w teamie wtedy?
5.
Pięcioro. Ja widziałem taki, wysłałeś mi wczoraj taką zajawkę, trailer, bo pewnie film dokumentalny z tego powstanie.
Mamy taki zamiar, no. Miejmy nadzieję, że jak zakończymy cały projekt, to chcemy zrobić z tego film.
No ja to od razu mówię, że się doczekać nie mogę, bo imponujące zdjęcia i z drona. Ogólnie no, Wenezuela jest pięknym miejscem, więc to pewnie w obrazku będzie wyglądać cudownie.
No i było dużo przygód już na miejscu samym.
No.
Na miejscu, tak, mamy dużo przygód zarejestrowanych, związanych z wojną, z prezydentem Maduro, z Interpolem, który po wylądowaniu napisał mi list maila, żebym tam nie leciał, bo zginiemy, bo Interpol nam nie pomoże.
Macie zarejestrowane te przygody? Super. Związane z tą wojną.
Ja odpisałem im, że tak już jesteśmy. Dziękuję za pomoc. Z problemami z wylotem. Także w Wenezueli mieliśmy wojnę, w RPA w tym roku w lutym mieliśmy powódź w Afryce, także też coś, czego nie mogliśmy się spodziewać.
Mhm.
No w 2019 roku, jak zrobiliśmy wodospad, ten najwyższy, myśleliśmy, że będzie wow, będzie fajnie, media nas odebrały bardzo dobrze. Tak naprawdę pojawiliśmy się w każdym mediach, więc stwierdziłem, że teraz czas, żeby poszukać sponsora.
Mhm.
Zajęło mi to 2 lata niestety, pandemia ukróciła wszystko, zamknęła drzwi, że tak powiem, wszystkie.
Przez tą pandemię też zdaje się mówiłeś, że do Pakistanu nie pojechałeś, bo miałeś plan.
Tak, 5 dni przed wylotem do Pakistanu na 8000 na Broad Peak okazało się, że nie mogę lecieć, no bo w tym momencie akurat jest największe epicentrum epidemii w Pakistanie i jest zakaz wlotu, więc wycofali nam wizy i rok przygotowań na wymarzony ośmiotysięcznik poszedł, no ale sprzęt jest, tak? I zawsze góra będzie stała, więc liczę, że będzie taki moment, że będę mógł tam wrócić.
No wiem, bolą tylko te przygotowania pewnie, nie?
I cały czas, no tak, cały czas staram się być na jakimś poziomie, bo nie wiem, kiedy to się wydarzy.
Mhm.
Więc cały czas staram się utrzymać tą kondycję i możliwość, żeby będzie telefon, jestem gotowy.
Okej, sponsor.
Znalazłem sponsora, teraz projekt jest Ocean Slide Challenge.
Także mega fajnie mieliśmy zagwarantowany wyjazd do RPA i do Norwegii, co już zrobiliśmy. No i teraz będę ich przekonywał, żeby nasz kontrakt został przedłużony na kolejne wodospady, bo zostało nam jeszcze 7. W Norwegii plan był zrobić 2 wodospady, ale niestety warunki atmosferyczne tak pokrzyżowały plany, że udało nam się zrobić tylko jeden, ale bardzo ważny, Skorga, bo był to dziewiczy i udało nam się go zrobić jako jedyni ludzie na świecie, jako pierwsi, tak, więc już nam go nikt nie zabierze.
Jaki? Wow! Gratulacje. Czy to jest wytaczanie, to jest też tak, jak przejdziesz, to od twojego nazwiska się bierze albo nie, nie ma czegoś takiego.
Nowej linii. Nie ma nazwiska, ale jest to nasza linia, nasza polska linia naszego projektu, więc teraz można ją powtarzać albo poprawiać.
Okej.
Nie jest łatwa ta linia na pewno, bo było taki stan wody, że no było bardzo duże zagrożenie, że coś się nam spierdzieli po drodze.
Mhm.
Leciały kamienie wielkości no bardzo duże.
No tak, to jest dodatkowy chyba...
Więc one lecą, kwestia czy trafią, nie? W takiej wodzie.
Aha. Aha.
Bo na górze było bardzo dużo...
Czyli zawsze trzeba się liczyć z tym, że lecą.
Tak, tak, zawsze trzeba się liczyć, że coś pójdzie nie tak, że się... No, że coś pójdzie nie tak, więc trzeba być mega czujnym.
No bo ja rozumiem, jak leci taki kamień, to ci nic nie pomoże. Kask, jeden, drugi, nic.
No nie, no nawet taki kamień lecący z 300 metrów, kask ci nie pomoże, nie?
Metrów.
A dostaniesz twarz, dostaniesz w rękę i możesz spaść z liny, nie? Może być lina przerwana, także dużo niebezpieczeństw.
Tak.
Naszym niebezpieczeństwem największym było tu żywioł, woda. W RPA wody było mało, aczkolwiek byliśmy drudzy na świecie, którzy to robią, po Słowakach, więc też tak naprawdę ta linia została stworzona nasza nowa, poprawiliśmy tą linię pod naszym kątem, bo była dużo większa woda niż mieli Słowacy, więc już musieliśmy manewrować i ustawiać to pod kątem naszego bezpieczeństwa, a tam znowu było bardzo dużo latających kamieni i były węże. Były te czarne mamby, po których po ukąszeniu nie masz lekarstwa, ale masz 7 godzin i umrzesz.
No co ty?
Jeżeli ściągamy pierwszą linę, po pierwszym zjeździe ściągamy linę, już nie ma wycofu, możesz tylko w dół. Nam to zajęło 2 dni z noclegiem, więc jakiekolwiek ukąszenie, jakiegokolwiek tam węża kończyło się z czymś nieprzyjemnym, że już raczej nie dojedziesz, nie?
Tym, że już raczej, że być może nie wrócić, ale i to zaraz, bo 2 dni, czyli tam spaliście, jak to w ogóle wygląda?
Nie wrócisz. Tak, spaliśmy w ścianie, mieliśmy cały sprzęt, namioty, wszystko i był biwak w ścianie. W Wenezueli to samo. W Wenezueli zjazd trwał 2 dni i spaliśmy po środku wodospadu.
No dobra, ale jak śpisz sobie, tak jak rozmawialiśmy o tym i na przykład są te czarne mamby, to raczej nie masz takiego swobodnego i spokojnego snu.
No w RPA nie dość, że były czarne mamby, to wywierciliśmy dziury w ścianie, wpięliśmy się uprzężami i spaliśmy w kaskach, bo latały cały czas kamienie w nocy.
Okej.
Więc to był taki sen, wiesz, taki 3-godzinne czuwanie, żeby rano rozpocząć kolejny dzień. No i te węże, no od węży byliśmy odizolowani, bo były namioty. W Wenezueli były skorpiony, więc paliliśmy świeczki, żeby nie podchodziły, bo one się boją ognia w nocy. Więc one sobie chodziły tak dookoła tych świeczek, ale do nas starały się nie podchodzić.
I to wszystko jest zarejestrowane?
Tak.
Pięknie.
Mamy to wszystko nagrane.
Więc tak naprawdę każdy wyjazd na wodospad jest inny. No przed nami Peru.
Ale poczekaj, to zaraz, zaraz, jeszcze ustalmy jedną rzecz, bo mówiłeś, pierwszy wyjazd do Wenezueli było was 5.
Tak.
Ale plus tam był operator w tym wliczony?
Jeden, Janek Wierzejski, był jako jeden operator był.
Okej.
On robił zdjęcia, on robił, latał dronem i on robił film.
I on zawsze na każdym wyjeździe to robi, tak?
Tak.
Okej.
Teraz mamy drugiego. W Tugeli, w RPA i w Norwegii był jeszcze Wojtek Kozakiewicz.
Mhm.
I on głównie zajmował się filmowaniem, a Janek już przeszedł do fotografii dronów. Więc podzieliły się tak jakby obowiązki już.
Obowiązki. Okej.
Już było łatwiej. Kąpiąc się nawet w rzece w Wenezueli, w dżungli, tam w Amazonii, nasz gajda, przewodnik z Indian Pemon, Jupi, wskazywał nam, żeby tu nie pływać, bo jest gniazdo anakondy. Tam sobie pływajcie, więc jeden pływał, drugi uderzał gałęziami w rzekę, żeby nic nie podpłynęło, nie zjadło. Więc dużo takich przygód było fajnych, naturalnych. A tak naprawdę każdy wodospad jest inny.
A widzieliście tą anakondę na żywo?
Na szczęście nie. Ale było bardzo dużo węży, bardzo dużo pająków, bardzo dużo było takich naturalnych przeciwieństw i zagrożeń. 8 dni szliśmy Amazonią, dżunglą na szczyt Salto Angel. 8 dni prowadzili nas Indianie z plemienia Pemon. No a potem dwudniowy zjazd i potem znowu jeszcze 65 km rzeką górską musieliśmy wycofać się.
Wenezuela, ogromna wilgotność chyba w powietrzu tam jest.
Bardzo duża. No też no było ciężko w tej dżungli, bo jeden dzień był bagnami, drugi dzień korzeniami, trzeci dżunglą, czwarty sawanną, więc każdy dzień był po prostu inny.
I przez to ta temperatura jest tak. Mhm.
W RPA akurat mieliśmy jednodniowy trekking, w Norwegii też jednodniowy trekking, ale przed nami Hawaje, przed nami Peru, Nowa Zelandia, Kanada, więc będą psie zaprzęgi, skutery, będą śmigłowce, bo ze śmigłowców musimy zjechać na linach na Hawajach i w Peru, bo już wiemy, że tam nie ma szans dotarcia na ten wodospad, więc tam musimy zrobić trochę inny extreme, już nie będzie trekkingu, ale będą znowu śmigłowce. W Nowej Zelandii musimy wylądować na wodzie, żeby dopłynąć do spadku wodospadu.
A co na przykład... Mhm. A co na przykład z taką Niagarą, która jest pierwszym wodospadem, niska jest?
Ona jest niska. Ona jest wielka, ale jest niska. A nam w naszym projekcie są najwyższe wodospady.
Fundamentalną sprawą to jest przygotowanie motoryczne, tlenowe, wydolnościowe do takiego wyzwania. I jak ty to robisz?
No właśnie moim dużym problemem, że tak powiem, to jest ilość dyscyplin, które uprawiam. Bo tej, powiedzmy, sylwetki, kajakarstwa górskiego, gór, sportów wydolnościowych, bieganie, rower, pływanie, muszę mieć dużo czasu na trening. Więc tak naprawdę zdrowe odżywianie to jest podstawa.
Mhm.
Ilość snu, która u mnie kuleje niestety, bardzo mocno, ale sam dobrze wiesz,
No to możemy sobie żółwia przybić. Ja to mam 2 lata bezsenności.
no nie mam bezsenności, ja po prostu nie mam czasu na spanie.
A, okej.
I to jest u mnie problem. No i suplementacja, tak?
Mhm.
Przy tej ilości treningów, bo czasami 2-3 treningi dziennie, jeżeli robię, no to bez suplementacji zdrowego odżywiania, no to bym się po prostu już połamał dawno.
Mhm.
Organizm by tego nie wytrzymał. Więc bardzo mocno dbam o minerały, witaminy.
Co kiedyś nie robiłem. Kiedyś skupiłem się na przetreningówce, na białku czy tam gainerze, no bo masa mięśniowa, tak?
Mhm.
Teraz 90% mojej suplementacji to jest magnez, kompleks witaminy B, kolagen i mam mnóstwo tabletek, które jem 3 razy dziennie i one się opierają na mojej odporności, a dopiero uzupełniam to przetreningówką i tym, co mam zjeść po treningu, tak?
Mhm. Mhm.
I ostatnie właśnie rok robię to i mega duża różnica jest w moim organizmie. Dużo zdrowiej się czuję, młodziej przede wszystkim. Jestem młody, ale teraz jestem jeszcze młodszy.
Mhm.
No i tak naprawdę, no to jeżeli chodzi o sam trening, no to te wszystkie wyjazdy górskie, wodospadowe czy kajakowe, no to to jest trening techniczny.
Mhm.
Bo w kajaku wydolność jest potrzebna, aczkolwiek technika gra dużą rolę, bo tam możesz się utopić po prostu. I niedużo trzeba, żeby stracić życie w wodzie, bo tego żywiołu nie zatrzymasz. Ogień możesz zalać wodą, tak, ale wody nie zatrzymasz, ona sobie będzie dalej płynąć.
Mhm.
Albo ci pozwoli płynąć z nią, albo cię zatrzyma. Więc jeżeli chodzi o góry, to u mnie w pracy mam bardzo dobre podstawy z mojej pracy wyciągłem, bo tam byłem instruktorem od technik linowych i od ratownictwa górskiego, więc stamtąd wyciągnąłem bardzo dużo szkoleń z GoPrem, z Toprem, które dają mi tą podstawę, żeby teraz rozwijać się. Jeżeli chodzi o trening wydolnościowy, no to tak naprawdę prócz siłowni, którą nie uprawiam, nie chodzę często na siłownię, bo 3 razy w tygodniu, 4, no to uzupełnienie właśnie bieganiem, pływaniem, rowerem każdego dnia tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
No i bardzo mało czasu na sen, że tak powiem. Trochę pogmatwałem, że tak powiem, ale sam teraz w tym momencie nie ogarniam, kiedy co trenuję.
No wiem, dużo tego jest.
Więc dużo tego jest bardzo.
I czyli skupiłeś się bardziej na witaminach, suplementach, które ci mają podnieść odporność, nie? I zadbać o stawy pewnie.
Dokładnie tak. Kiedyś na to nie zwracałem uwagi, ale teraz już po tym okresie wiem, że jest to mega bardzo ważne.
Mm.
Mega bardzo ważne, bo wszyscy skupiają się na tym, żeby mieć moc na treningu. Ale pamiętajmy, że trening trwa godzinę, a potem mamy 23 godziny na to, żeby uzupełnić to wszystko i wyjść z tego i przygotować się na kolejny trening.
No i się zregenerować. Darek, bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi miło z tobą porozmawiać. Pierwszy raz rozmawialiśmy i mam nadzieję, że jak będziesz się wybierał na kajaki, to kiedyś się odezwiesz.
No mam dla ciebie taki mały challenge niebawem.
<laughs> Tak.
Tak, także...
Ale mam się bać, bo jak wiesz, tych opowieści, bo to się zacznę bać.
Tak, no możesz się bać.
Natomiast co? Do zobaczenia i na 6paktv i do zobaczenia być może na macie. Coś tam lekko, luźno, wiesz, porobić.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie możemy się pokulać.
No. <laughs>
Także również dziękuję za rozmowę, było bardzo miło i myślę, że to jeszcze nie będzie nasza ostatnia.
Nie, to dopiero początek.
To dobry początek.